O, a kiedy nam je zdradzi, to też będziemy znali tajemnicę Lwiej Ziemi.
Dzięki tej wiedzy przejęcie władzy na Lwiej Ziemi będzie kwestią czasu. Nawet dla ciebie.
Tak! Nawet dla mnie! Hieny będą rządziły całym królestwem.
Tak. Nie ma czasu do stracenia. Zazu jest bardzo ważny dla rodziny królewskiej. Założę się, że Kion i jego lwia straż już wyruszyli na poszukiwania.
O, już ja go zmuszę do gadania. To nie będzie trudne! Odkąd do nas trafił, nie zamyka dzioba!
A co my tu mamy? To chyba są pióra Zazu. Słuchajcie, słuchajcie! Chyba coś mam!
To na pewno jego pióra.
Tam jest ich więcej!
Ciekawe, co tu się stało.
Nic dobrego, to pewne.
A ja wiem, Zazu jest już stary. Może zwyczajnie wyłysiał.
Nie wydaje mi się, Bunga.
Na pewno tak nie było. Jestem pewien, że to ma związek z tymi śladami hien.
Zdaje się, że hieny porwały Zazu.
Hieny? Czego one chcą od tego staruszka?
Wolę nie czekać, żeby się przekonać. Chodźcie za mną!
To dlaczego mamy cię wypuścić?
Ponieważ to najmądrzejsze rozwiązanie. A ty przecież jesteś mądry.
E?
Czungu, ty powinieneś to zrobić, bo najwyraźniej ty jesteś tym mądrym.
Też zawsze tak uważałem, ale nie pomyślałem o tym teraz, kiedy to powiedziałeś. <laughs> Słyszałeś, ty, ten mądry tak mówi, to ja jestem mądry. Mądry.
<laughs> Tak! <laughs> To ma sens. Ale to Dziandzia nie jest sen mądry?
Tak naprawdę to według mnie obaj jesteście mądrzy.
Tak, racja!
<laughs> My być ci mądrzy.
W istocie, a najmądrzej byłoby teraz mnie wypuścić i powiedzieć Danji, że uciekłem.
Uuu, rzeczywiście mądrze.
<laughs> Tak! Mamy łeb na karku, więc zrobimy to, co mówi mądry ptak.
O, nic nie zrobicie.
No nie.
Prawie ci się udało, ptasi muszczku.
<laughs> Ptasi muszczku. <laughs>
To znaczy, że jest mądry?
Widzisz, z kim się muszę użerać?
Zaczynam cię rozumieć.
Dobrze. Powiesz nam wszystko, co wiesz. Masz nam zdradzić takie se.
Już. Nie boję się waszej trójki. O, całkiem sporo tu tych jen. Dobrze, powiem, powiem wszystko, co wiem. Jeśli ktokolwiek mnie słyszy, jestem uwięziony na złej ziemi.